Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się hydrauliką, tak jakby ciąg dalszy układu hydraulicznego. Co zostało zrobione od ostatniego odcinka, a więc zostały założone nowe uszczelki na rozdzielacz. Sami możecie zobaczyć. Aby te uszczelki wymienić, należy te sześć, należy te śrubki powykręcać. Wyjdą wam te blaszki, wyciągacie uszczelki. Oczywiście, no nie pomijając, że dźwignię musicie zdjąć, tak? No, ściągacie to i tam macie takie plastikowe symeringi. Czy można nazwać to symeringiem? Nie wiem. Ale w każdym bądź razie jakieś plastikowe uszczelnienie. Później idzie uszczelka zwykła gumowa i jeszcze jedno idzie to uszczelnienie plastikowe. I jak to zdejmiecie wszystko, śmiało możecie pociągnąć, bo to ta wajcha yy, ma taki na końcu trzpień, który wchodzi na suwak i steru- za pomocą tego sterujemy sobie tutaj właśnie podnoszenie bądź też opuszczanie. Dzisiaj, yy, póki jestem przy hydraulice, a ciągnik nie jest mi jakoś bardzo potrzebny na chwilę obecną, postanowiłem, że zajrzę do filtra. Tak on wygląda, żeby go odkręcić, w ogóle dostać się, no to trzeba zdjąć tutaj te cztery śrubki. U mnie w moim przypadku były to na klucz dwanaście, no i prawdopodobnie na dwunastkę będą. No po prostu ściągacie sobie i macie filtr hydrauliczny. Powinno się go tam co jakiś czas przeczyszczać. Ja jeszcze nigdy tego nie wykonywałem. Przymkniemy trochę stodołę, bo wieje. I będziemy sprawdzać co i jak. No więc sprężyna. Ściągamy tutaj ten element. Cały kompletny filtr. Jak można zobaczyć, pełno silikonu. Ja cię kręcę. Pierwszy raz w życiu to rozbieram, żeby tak było zarąbane. Tak jak Boga kocham. Nigdy, no nigdy, nawet nie wiedziałem wcześniej, szczerze wam powiem wszystkim, że nie wiedziałem, że jest coś takiego jak filtr hydrauliczny w tym ciągniku. Także jak sami widzicie, Władimirec naprawdę ma dobre, dobre rozwiązania, jeśli chodzi o układ hydrauliczny. Mamy rozdzielacz dwusekcyjny, mamy siłownik dwustronnego działania, mamy pompę, która którą możemy sobie włączyć bądź wyłączyć podczas jazdy, w zależności od warunków. Nie tak jak w sześćdziesiątce, że ona na wałek jest. O, jeszcze nawet takie rzeczy są tutaj w środku. Jejku. Smoła normalnie. Jest masakra. Naprawdę nie spodziewałem się, że za... że takie coś... O, jeszcze tu szklanka jest, na którą ten filtr cały, kompletny wchodzi. Tylko czy ja ją wyjmę? Udało się. Tak wygląda szklanka tegoż oto filtra. Wyłożymy sobie ją tutaj. I w środku, o, jeszcze tam na dole coś pływa. Też jakiś silikon. Także ja do Was wracam, jak ja to wyczyszczę. Albo wrócę, jak ten element składowy, czyli filtr, po prostu będziemy rozbierali. A więc tak, wziąłem się za powoli za to wyciąganie. To jest na samej górze, więc to ściągamy jako pierwsze. Później mamy kulkę. Jak widzicie, już jest wyrobiona. Czuć pod palcem te rowki tutaj, jak widzicie. Tu mi coś jeszcze wypluło z tego filtra. Muszę zobaczyć, czy to się da zdjąć tak o palcami. Chyba się nie da, więc postaram się jakoś to o w ten sposób. Więc tak, ściągamy to. A, tak się to odsuwa. I tak. Tu są uszczelki, jak widzę, powyrabiane w drobny mak. I ściągamy po kolei. Więc tak, to był pierwszy, to był drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. O, tu będzie. Wyjdzie ten ostatni? Chyba nie wyjdzie. O, aż wyleciał. I mamy dziesiąty. I uszczelkę. Jeszcze mamy tutaj uszczelkę na samym dole. Dopasuje się jakąś na wymiar i wstawimy. Dobra.
Bierzemy telefon i tak przedstawiają się każdy z tych pierścieni. No jak widzicie, Jezus kochany. Naprawdę takiego, takiego obrotu sprawy się nie spodziewałem, że to może być tak zarąbane. No i wkładamy to do ropy. Lub sobie siedzi to, posiedzi w ropie trochę. O, tylko tak. To chyba nie ma, nie ma różnicy między tymi tykielkami. Pięć włożymy, pięć zostawimy na następny. Tu jest cały ten element, w którym wchodzą właśnie te filterki, takie mini filterki. Boże. Gdzie to to miało filtrować? A wy dajcie znać w komentarzu, czy u was tak samo filtr hydrauliczny był tak yy, wybrudzony. Będę teraz zaglądał do niego co jakieś pięćdziesiąt do stu motogodzin. Ja już powoli wyciągam ich z wody. Jak widać, tu już niektóre są w miarę domyte. No a niektóre jeszcze potrzebują trochę czasu, żeby posiedzieć i się dochlapać. Cztery wyjąłem, jest w miarę ok, reszta musiałbym przepatrzeć. E, tak samo są ufajdane. Jeszcze trochę ich trzeba pędzelkiem tutaj dopieścić i będzie cacy. I że ja już ja wrócę, gdy zdejmę wszystkie te filterki małe. Także filtr hydrauliczny już założony. Będziemy go wkładać do, tu w tą szklankę. I tak na koniec filmu chciałbym Wam złożyć yy, najserdeczniejsze życzenia wesołych świąt yy, Wielkiej Nocy, abyście spędzili te święta w zdrowiu, w gronie rodzinnym. Takie małe życzenia ode mnie na koniec. I kończąc ten film, yy, dziękuję za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo widzę, że oglądalność mojego kanału wzrosła. Yy, mamy tam po tysiąc, tysiąc dwieście wyświetleń. Naprawdę robi, robi wrażenie. Dziękuję też już za sto siedemdziesiąt dziewięć subskrypcji na moim kanale. Będę dążył do tego, aby moje filmy były jeszcze lepsze, żeby Moje, yy, tak jak jeśli chodzi o mechanikę yy, przy Władymircu, żeby to było zrozumiałe, żebyście wiedzieli co i jak. Miało być, yy, miał być film z pryskania, ale no pogoda nie daje, a że święta już teraz, no to <coughs> nie ma co. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka.